Dzisiaj zbudujemy drużynę taką dobrą, że jakby nią Denis Tomala zagrał, to by potem aż bramkę strzelił w Ekstraklasie. Bo wy nie umiecie budować tej drużyny, wpierdolisz se na obronę jakiegoś Mascherano, a potem jedziesz po tym E A, że cię gwałcą na multi. A to nie jest ich wina. I E A to ci może te serwery wyjebać najwyżej, albo jakieś gówno do paczki ci włożą. A jak ty takim bolcem grasz, to sam sobie jesteś winien, że potem każdemu musisz tego loda robić. Dlatego dzisiaj zrobimy sobie skład niespierdolony. Na początek trzeba dobrać tą formację. My będziemy grać ofensywnie, to ta cztery trzy trzy, ta czwarta tam dobra jest. Kogo tam damy na bramkę, to nie jest też istotne, bo tu bramkarz i tak nic nie będzie miał do roboty. Ja tu mamy tego Ofiera, to ona będzie w meczu stał i, i ty dar mordę, sacre bleu, ja pierdolę, nudzi mi się, no to tam wystarczy. Na prawo obrony to tam byleby szybki był i kurwa się tam resztą nie przejmuj, to Al Alves czy da radę. I w środek obrony to, to daj sobie takich dwóch dużych, takich silnych, szybkich zawodników. Jacy oni są dobrzy, prawie jak ten Wawrzyniak, jako oni powinni tych granic europejskich bronić. A tak przy okazji powiem, że Laporte, jak to oddzielnie napiszesz, to adrien français drzwi to znaczy, ale te, te będą zamknięte zawsze. I na lewo obrony to, to nie ma jeszcze jakichś dobrych ifów złotych i, i tu trzeba dać tego srebrnego Van Aanholta. Ja wiem, że ty powiesz, że on jest nisko ceniony, ale kurwa, nie filozuj. Zobacz, jakie on ma te tempo dobre i do tego jak jeszcze czarny i tę kartę też ma taką czarną, a taki stereotyp jest, że jak jesteś czarny, to dobrze kradniesz, to on będzie szybko tym przeciwnikom tę piłkę podpierdalał, tam nawet się nikt nie skapnie. Na pierwszego pomocnika daj sobie tego uchodźcę pierdolonego i zaraz ktoś będzie okrzyczał, że on jest wolny i tego defa nie ma, ale kurwa, uspokój się, zobacz, jakie on ma te podania, on tymi podaniami dobrze ci zrobi. I tam dali to też nie ma nic ciekawego w tej pomocy, to weź sobie Benzemę i go wpierdol do tyłu, bo zobacz, jak on ma te statystyki najważniejsze, takie po osiemdziesiąt plus, to on tam da radę i będziesz nim z dystansu napierdalać, tam będziesz zadowolony. I już w tej ofensywie to nie bądź jakimś skąpym kutasem, tylko kup sobie jakieś lepsze karty. Ja tu dam Deko na przykład. Oj, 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 jaki on jest dobry, jaką tę kartę ma taką białą, jak flaga Francji. A jak grasz na PlayStation i nie masz legend, to się tam nie przejmuj, to tam dasz jakiegoś jodłowca z ekstraklasy i tam też będzie zadowolony. Na lewo Paulo Futre, zobacz, jaki on ma dribbling, zakręcisz nim przeciwnika jak termos ruski, taki jest zwinny. I, i na tego strikera, Postaw Stoiczkowa, jak on ma te statystyki napakowane, on jest taki dobry, że jak David Luiz zobaczy, to aż się do obrony wraca. I na prawe skrzydło tego Bale'a połóż, on ma takie strzały dobre, że jak pierdolnie z kopyta, to aż bramkarzowi jądra urwie. Idź od razu na multi i na pałę napierdalaj i tak wygrasz, bo ten skład jest taki dobry, bolcem nieskalany.